Siema, siema, przed filmem krótkie info a propos moich filmów, ponieważ ostatnio sobie małą przerwę zrobiłem sześciodniową od filmów i troszeczkę spadła mi aktywność pod, yy, na kanale, nie pod filmami, tylko po prostu moja aktywność e, filmowa, e, więc po prostu postanowiłem na tej edycji M C cztery U zrobić takie coś, że po prostu nie będę wrzucać filmików po dziesięć dwanaście minut co trzy cztery dni i zbiór wszystkich akcji z paru dni, tylko postanowiłem, że po prostu, żeby częściej wrzucać filmiki z tej edycji, po prostu będę wrzucać filmiki na przykład z jedną akcją, z której wynosi się albo kill, albo jakaś śmieszna sytuacja i po prostu te filmiki oczywiście będą o wiele częściej. Więc ten filmik, w tym filmiku zaprezentuję wam, znaczy tytuł jest Tobiasz Tropiciel, czy jakoś coś w tym stylu. Wynikła z tego śmieszna sytuacja, również wynikł z tego kill, więc ogólnie zapraszam do oglądania. I kolejny taki urywek, tak jakby kolejna taka akcja, z której wywodzi się e, kill albo jakaś śmieszna sytuacja. E, kolejną taką akcję wrzucę za pięć tysięcy wyświetleń i pięćset lajków. Myślę, że to nie jest jakoś dużo i od razu jak to wrzucicie, to postaram się jak najszybciej od razu wrzucić kolejny filmik z jakąś fajną akcją, a troszeczkę materiału mam przygotowanego z różnymi akcjami bardzo fajnymi, więc i z różnymi killami, bo ogólnie mam teraz trzydziestą szóstą topkę, więc na serwerze, więc no trochę tych akcji się nazbierało, więc łapkujcie, oglądajcie kolejne filmy i zapraszam do oglądania. Zjedz teraz, bo coś czuję, że zaraz typa spotkamy diaksowego.
Mam pełne.
Ta, czuję to, no. Pa, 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 czekaj. Ale tu, nie, czuję to. To jest premka, nick z podłogą. Tak, to jest nick z podłogą. Yy, chyba dwuczłonowy, ale na pewno z podłogą. Czekaj, ma diakseta, koksa, dwa refy ma. Ale nie potrafi, ale może zlizać i on jest gdzieś sto, sto kratek, czekaj. W okolicy stu kratek ten. Od, od tego momentu, czekaj. Gdzie tu jest? Gdzie on był? Czekaj. Kurde, zgubiłem trop, czekaj, gdzieś tu. Czekajcie, tu, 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 tu. Nie, nie, czekaj. Trop mi zanikł, czekaj. O, a tu mamy kreta za to. Ale trzynaście, ale dobra, olewamy. Bo ten diaksowy zaraz jeszcze nam ucieknie. Czekaj, gdzie, gdzie tu pachnie? Tak, tak, kurde, gdzie jest? Gdzie on był?
Nie, jednak zgubiłem trop, ale zaraz będzie. O, jest, widzisz? Patrz. Też z podłogą dwuczłonowe, widzisz?
<laughs> Co za ty?
To jest premka, nick z podłogą. Tak, to jest nick z podłogą. Yy, chyba dwuczłonowe, ale na pewno z podłogą. Czekaj, ma diakseta.
X D.
Czekaj. On cię knokuje, spokojnie, spokojnie. No, o, czekaj. Czekaj, sknokuję cię. Jest. Nice.
Gdzie on jest? A tutaj.
Uważaj, żeby cię nie lał z tego.
No, dzięki za fair.
Sorry.
Dobra, muszę zjeść.
Zabiłem.
Nice. Asysty dostałem plus piętnaście. Co on miał? O, knokę mam.